Cześć, witam Was dzisiaj w tej serii Marigold w kuchni. I dzisiaj chciałam do Was przyjść, właśnie przychodzę do Was z takim krótkim filmikiem, z krótkim przepisem, bardzo przyjemnym, a mianowicie z takim pomysłem na śniadanie dla dzieci i nie tylko w zasadzie, bo ja na przykład też bardzo lubię płatki, a to jest właśnie przepis na płatki typu granola. I są bardzo łatwe w wykonaniu, bardzo szybkie i można je właśnie przygotować sobie wcześniej, schować do pojemnika i zawsze będziemy mogli sięgać po nie rano właśnie na śniadanie dla dzieci lub dla nas. I co chciałam jeszcze powiedzieć, że można oczywiście kupić gotowe takie płatki w sklepie, ale wiadomo, tam już jest dużo konserwantów, dużo jest dokładanych cukrów i różnych takich rzeczy, których no nie zawsze chcemy, a tutaj przynajmniej wiemy, co mamy i to tylko wyłącznie od nas zależy, co tam damy. Także zapraszam Was na ten, mam nadzieję, <laughs> smaczny filmik. Ok, a więc to, co będzie nam potrzebne do tego przepisu, to są oczywiście płatki owsiane, około 200 gram. Będzie potrzebny nam miód, no najlepiej prawdziwy, ale może być też oczywiście sztuczny, około 2 łyżek. Olej, jaki tam chcecie sobie dodać, ja dodaję akurat taki, jaki mam, czyli rzepakowy i tu wystarczy nam tylko łyżeczka i suszone owoce, czyli najzwyklejsze jakieś bakalie, ja mam tutaj rodzynki i jakąś taką mieszankę właśnie też suszonych żurawina, wiśnie i takie tam. I jeszcze mam tutaj, została mi po prostu resztka suszonych śliwek i bakali. I nie bakali, <laughs> tylko daktyli. Więc też to po prostu zużyję do tego przepisu. I oczywiście będzie nam potrzebna jakieś naczynie żaroodporne bądź zwykła blaszka do pieczenia, żebyśmy mogli to po prostu w piekarniku szybciutko podgrzać. A więc na początek co robimy? To musimy zmieszać nasze płatki owsiane z 2 łyżeczkami miodu i z jedną łyżeczką oleju roślinnego, bądź takiego, którego akurat macie. Wszystko staramy się teraz dobrze wymieszać, żeby tak było wszystko tak posklejane, żeby ten miód nam się złączył i z tym olejem, z tymi płatkami. Potem, gdy już to tak wszystko wymieszamy dobrze, to należy ułożyć taką warstwę, jedną płaską warstwę Wyrównać to ładnie i włożyć do piekarnika na 180 stopni na około tak 15 minut. I w międzyczasie oczywiście tak należy to przemieszać jakby i znowu co? I znowu włożyć do piekarnika. Także ja już sobie tutaj mieszam, wszystko wkładam do piekarnika, to i spotkamy się za 15 minut. Hej, witam Was już po 15 minutach, tak gdzieś około. Ja wyjęłam moje płatki już jak były takie ładne, przyrumienione. Oczywiście, tak jak Wam mówiłam, w połowie czasu mniej więcej je przemieszałam. I czego Wam zapomniałam powiedzieć właśnie w pierwszej części, że należy je właśnie przemieszać i sprawdzać co jakiś czas, żeby Wam się właśnie nie przypaliły. To jest bardzo ważne, bo nie chcemy, żeby były spalone. Moje płatki mają taki już fajny, złotawy kolor, nie wiem, czy to widzicie. I teraz wystarczy dodać nasze suszone owoce i przełożyć do jakiegokolwiek pojemnika, nie wiem, słoika, który właśnie Wam utrzyma te płatki w świeżości. Także ja sobie tak na oko sypię moje suszone owoce. Tak gdzieś mniej więcej. Wszystko, jeszcze rodzynki, które mam oczywiście zakręcone, bo się nie przygotowałam, ale sobie poradzę. I rodzynek troszkę. I wszystko właśnie mieszamy. Oczywiście to, ile dacie sobie waszych owoców, to jest tylko i wyłącznie wasza indywidualna sprawa. Można sobie oczywiście też dodać orzechy, ziarna jakieś. Ja tutaj też właśnie zaraz wsypię sobie daktyle, pestki słonecznika, bo to oczywiście zależy, dla kogo to robicie i co komu smakuje. Także moje dzieci lubią i słonecznik, i pestki dyni. Także można tak naprawdę wsypywać wszystko. I mamy bardzo szybko, bardzo prosto i bardzo zdrowe płatki granola. Także życzę Wam smacznego. Mam nadzieję, że spodobał Wam się przepis. Jeżeli lubicie takie szybciutkie przepisy właśnie czy na śniadanie, czy coś takiego, to dajcie mi znać, nie wiem, kciukiem w górę albo po prostu komentarzem. To ja postaram się jeszcze znaleźć jakieś takie fajne przepisy na śniadanie, bo troszeczkę ich mam i dam Wam znać. Także do zobaczenia i życzę smacznego. Pa, pa!